Przed nami Marta Iwanowska-Polkowska. Jak o sobie mówi, psycholożka, z powołania towarzyszka, coachica, trenerka oraz facylitatorka Playing Big with Tary Sophi Mohr. Upowszechnia ideę Be Brave and Play Brave, by wzmacniać w kobietach odwagę do podejmowania wyzwań i realizowania siebie. Wspiera liderki i liderów w budowaniu odporności psychicznej. A dzisiaj Marta Iwanowska-Polkowska, która tworzy swoją markę Manufaktura Rozwoju, opowie o odważnym podejmowaniu wyzwań. Be Brave.
Dziękuję bardzo. Przygotowując się, a raczej już czekając tutaj, pomyślałam sobie, że pewnie w notce nie napisałam o tym, że jestem mamą też dwójki chłopaków. Ale to może dlatego, że są nastolatkami i mam etap wyparcia faktu, <laughs> że istnieją. Moje drogie mamy, wspaniałe kobiety. Zacznę od tego, że rzeczywiście tytuł dzisiejszego wystąpienia nosi nazwę Be Brave, o odważnym podejmowaniu wyzwań, ale już na wstępie chciałabym troszeczkę ten tytuł zmienić i powiedzieć wam coś zupełnie innego, a mianowicie to, że you are brave, you are fucking brave. Inaczej nie mogę myśleć o matkach, szczególnie matkach pracujących czy matkach prowadzących biznes. I chcę wam dzisiaj opowiedzieć o tym, że jesteście odważne w każdym tym momencie, w którym robicie coś, nawet bardzo, bardzo się bojąc. Jesteście odważne nawet w tych momentach, w których łapiecie chwilę niepewności, zagubienia i macie wrażenie, że to, co zaczęłyście robić, no się do niczego nie nadaje. Bo odwaga to nie jest działanie bez strachu, tylko to jest działanie ze strachem i ze świadomością tego, że się boimy, ale, i to jest kluczowe, jednocześnie chcemy zrobić coś bardzo, bardzo ważnego. I tak jak mnie przedstawiono, jestem coachica, pracuję indywidualnie, towarzyszę innym kobietom w odważnym urzeczywistnianiu swojego ja. I z tej perspektywy, ja to tak często nazywam, że siedzę w kulisach. Z perspektywy kulis jestem obok kobiet, kobiet sukcesu, a raczej sukcesów wspaniałych kobiet. I z tej perspektywy kulis bardzo często widzę to, do czego rzadko przyznajemy się publicznie. A mianowicie widzę te momenty, kiedy się zmagamy I tak naprawdę podejmujemy wyzwania na dwóch płaszczyznach. Bo wyzwaniem jest na przykład dla przedsiębiorczej mamy to, co chce stworzyć, wydać książkę na przykład, tak? To, co chce zbudować, każda usługa i każdy produkt. To coś trzeba wymyśleć, to coś trzeba wykreować, ale tak naprawdę największe wyzwania podejmujemy w swoich sercach, w środku, w każdej z nas. A to dlaczego? Dlaczego tam w środku dzieje się znacznie więcej, choć tego nie widać? Dlatego, że gdy kobieta zajmuje się biznesem i gdy w ogóle ma aspiracje do tego, żeby kreować coś własnego dla siebie i rozwijać swoją karierę zawodową, wchodzi w przestrzeń do tej pory zarezerwowaną dla mężczyzn. Umówmy się, przez wieki byłyśmy tak wychowywane i mam wrażenie, że nadal jesteśmy tak wychowywane, a nawet wręcz trenowane, że powinnyśmy się doskonale realizować i sprawdzać w wyzwaniach macierzyństwa. Swoją drogą 5 lat temu, i przyznałam się tutaj do tego Karolinie, występowałam też na scenie Klubu Przedsiębiorczych Mam i mówiłam o wyzwaniach mojego macierzyństwa. Możecie znaleźć to wystąpienie na YouTubie, ale nie śmiejcie się z tego, jak wtedy wyglądałam, bo ja mam tak, że ja młodnieję z wiekiem, a wtedy to ewidentnie nie był mój najlepszy czas, ale mam wrażenie, że gadałam całkiem sensownie. Tylko wiecie co? Z perspektywy tych 5 lat, z ręką na sercu powiem i chcę wam powiedzieć to samo. Mamy prawo chcieć więcej i nie ograniczać swojego życia do wyzwań rodzicielstwa i wyzwań macierzyństwa. Owszem, wyzwania macierzyństwa mogą nas bardzo dużo nauczyć, mogą nas też doskonale przeczołgać, ale mamy prawo, i do tego chcę was tutaj zachęcić, żeby sięgać po więcej i podejmować te wyzwania, do których wyrywa się nasze serce. I pomyślałam sobie, że będę tutaj dzisiaj dla was takim, użyję tego słowa, lustrem. Chcę ze swojej perspektywy opowiedzieć wam o wyzwaniach, które może już macie za sobą, albo których się może boicie, a może część z nich już podjęłyście albo podejmiecie za moment. O tych wyzwaniach, które dzieją się w sercach każdej z nas i mamy prawo się ich bać, ale z drugiej strony mamy prawo za nimi pójść. I cała podróż przedsiębiorczej mamy czy przedsiębiorczej kobiety zaczyna się od jednego pytania. A czego ja tak naprawdę chcę? Czego ja potrzebuję? Czym chcę się dzielić ze światem? Jakimi produktami, jakimi usługami i z kim? I dlaczego właśnie to? I uwierzenie, że To coś, do czego wyrywa się moje serce, jest bezwarunkowo czymś zajebistym i wartym naszej uwagi. Polecam wam tego spróbować. To jest odważne uwierzyć w siebie i w swoje pomysły. Nie jesteśmy tego uczone. Jesteśmy uczone ufać temu, co mówią panowie z brodą czy panowie ze siwymi wąsami. Jesteśmy uczeni tego, że to rodzina, nasi bliscy wiedzą lepiej, co jest dla nas dobre. Jesteśmy uczone tego, żeby spełniać oczekiwania i swoją w ogóle obecnością nie wprowadzać zbyt dużego zamieszania w spokojne życie rodzinne. Jesteśmy często uczone tego, żeby przede wszystkim dbać o bezpieczeństwo, a nie podejmować ryzyko. Dlatego tak trudno i mam tego świadomość, że dlatego tak trudno jest nam podejmować wyzwania zawodowe, dlatego tak trudno jest nam wytrwać w prowadzeniu własnego biznesu. Bo wchodzimy w taką przestrzeń, w której wcześniej nas nie było. Zadajcie sobie pytanie, jak wiele kobiet w waszych rodzinach po pierwsze pracowało, może tak, miało wykształcenie, pracowało, było niezależnych finansowo, posiadało własną firmę i jeszcze dodatkowo w tą firmę inwestowało pieniądze, nie daj Boże, ryzykując, że nie wszystkie inwestycje się zwrócą. Jeżeli macie takie kobiety w swoich rodzinach, to bardzo wam gratuluję i chętnie poznam was, <laughs> wasze rodziny i te kobiety. Ale statystycznie rzecz biorąc, takich kobiet wśród naszych przodkiń jest bardzo mało. Dlatego jak tutaj jesteśmy, prawdopodobnie jesteśmy pierwszymi. A jeśli nie pierwszymi, to może drugimi, które odważają się robić coś więcej po swojemu, inwestując i jeszcze nie daj Boże zarabiając dobre pieniądze. O, i to jest w ogóle sposób na to, jak podpaść rodzinie. Zarabiać więcej niż facet. To jest podejrzane. Jakie jeszcze wyzwania zdarza nam się podejmować? Przychodzi mi do głowy takie określenie, które bardzo często słyszałam w moim domu. Swoją drogą to jest ciekawe, bo wszystkie kobiety w mojej rodzinie były niezależne finansowo, były wykształcone i zarabiały więcej niż mężczyźni, a i tak mi to mówiono. A mianowicie co mi mówiono? Marta, nie wychylaj się. Siedź cicho. Uważaj. Jak zaczniesz być widoczna, podpadniesz. Słyszałyście coś takiego? Machacie głowami. Zdarzają się warsztaty, na których wszystkie kobiety, niezależnie ile mają lat i skąd pochodzą, bo czasami przyjeżdżają do mnie uczestniczki z całej Polski, wszystkie podnoszą rękę i mówią, tak, słyszałam, że mam się nie wychylać, a własny biznes to jest wychylanie się.
Potrzebujemy bardzo dużo odwagi, żeby się wychylić i wytrwać pomimo krytyki i wątpiących pytań typu: a jak ty sobie teraz wyobrażasz swoje życie rodzinne? A kto się zajmie dziećmi, kiedy pojedziesz, no w moim przypadku, na warsztaty na drugi koniec Polski? A co na to twój mąż? Jezu, naprawdę? Już zostały tylko 2 minuty? Ale każdy biznes, moje drogie, to jest wychylenie się. Każdy biznes to jest budowanie też swojej odporności na porażkę i na różne trudne emocje, które się nam przydarzą. Na wstyd, na poczucie winy, na strach, na poczucie zagubienia. Ale nie dajcie sobie wmówić, moje drogie, że będąc wrażliwe, a my jako kobiety jesteśmy wrażliwe i często czujemy troszeczkę więcej niż mężczyźni. Tak, mężczyźni czują głód, czują też emocje. Mam 2 synów, potwierdzam, czują emocje oprócz głodu, ale my czujemy troszeczkę więcej. Ale zmierzam do tego, że naszym zadaniem, żeby wytrwać w odważnym podejmowaniu wyzwań, jest dać sobie prawo do zbudowania odporności na to wszystko, co się wydarzy po drodze. I możemy to zrobić, podejmując 3 najważniejsze wyzwania, z którymi czasami bywa nam trudno. Pierwsze, budując wspólnotę i prosząc o pomoc. Dlatego tu jesteśmy. Korzystajmy z tego. Żeby być odważną, potrzebujemy wsparcia drugiej osoby i często to nie jest niestety najbliższa osoba z naszego otoczenia. Często tego wsparcia musimy poszukać dalej. Nie bójmy się prosić o pomoc. Drugie wyzwanie, które czasami słabo nam wychodzi, jeszcze, ale zdarza się, że jesteśmy w tym całkiem niezłe, to jest docenić siebie, chwalić się sobą, mówić o sobie dobrze. Jesteśmy wychowane w tej skromności, potulności i w takiej jeszcze samokrytyce, te demony, o których mówiłaś, Iza, tak? Jakie my jesteśmy w tym dobre. Żeby odważnie podejmować wyzwania, musimy trenować docenianie siebie. I ja wiem, że kończy się czas, ja zdążę, jeszcze 1,5 minuty. Zróbmy to ćwiczenie. Dziewczyny, zamknijcie oczy na chwilę. Ja też zrobię z wami to ćwiczenie. I połóżcie rękę na sercu z tymi zamkniętymi oczami. I pobądźmy w ciszy, w takiej magicznej ciszy przez nawet 15 sekund. I pobądźmy, niech każda z was pobędzie z taką myślą, za co chcę siebie docenić jako mamę, jako przedsiębiorczą kobietę, jako przedsiębiorczą mamę. Za co chcę siebie docenić?
Pozwólcie sobie to poczuć. Pozwólcie sobie na tą myśl. Chcę powiedzieć, że pięknie wyglądacie z tej perspektywy. Polecam wam robić to ćwiczenie codziennie. Naprawdę, wystarczy 15 sekund, żeby sobie przypomnieć o tym, że jesteś odważna i masz za co siebie doceniać. Ale jeszcze jest jedno wyzwanie. To jest w ogóle, jak ja to się śmieję, największy paradoks pracy, którą wykonuję, że z jednej strony uczę kobiety odważnego podejmowania wyzwań, a z drugiej strony mówię kobietom, że naszym najważniejszym wyzwaniem, przed którym stoimy, jest to, żeby nauczyć się dbać o siebie. Jeśli kobieta nie podejmuje odważnych wyzwań, to nie dlatego, że jest leniwa, tylko dlatego, że jest zmęczona albo nie zorganizowała odpowiedniej sieci wsparcia. Więc chcę wam powiedzieć na koniec, że mamy szansę zmienić ten świat na lepszy, jeśli z jednej strony będziemy odważne w działaniu, kreowaniu, ale będziemy też odważne w dbaniu o siebie. Bo jak też mówiły moje poprzedniczki, bez energii matki, bez energii kobiety niczego się nie zbuduje. I nasz dobrostan wpływa nie tylko na nasze biznesy, ale na całe nasze otoczenie. Pamiętajmy o tym. Także przepustką do odważnych podejmowania wyzwań jest dbałość o siebie. I już skończyłam. Dziękuję. Ale powiem jeszcze jedną rzecz. Mam dla was takie żółte naklejki. I ja tutaj je mam, jakbyście chciały.